Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Mamy czternasty dzień marca, czwartek. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Eee, tutaj mamy krypto pootwierane, zamknijmy i przechodzimy sobie do indeksu dolara, a zanim to zrobimy, to jeszcze przejdźmy do kalendarza inwestycyjnego. Zobaczmy, co dzisiaj ciekawego mamy w trzynasta trzydzieści. Bazowa sprzedaż detaliczna, wstępni bezrobotni, wskaźnik P P I, o P P I jest on dzisiaj o trzynastej trzydzieści, także tutaj duża zmienność w stosunku do dolara, wszystkie pary. Także przyjrzyjmy się temu, co się dzieje na tym indeksie dolara. Tutaj mamy wykres tygodniowy. Widzimy, że jesteśmy na silnym wsparciu tutaj na wykresie tygodniowym. I teraz mamy odbicie z tego poziomu. Niemniej jednak no, też warto zwrócić uwagę na to, co tutaj mamy na tygodniówce. Mamy taką głowę z ramionami, która nam się tworzy, a jest to formacja prospadkowa, także no zobaczymy, jeżeli wybijemy linię ramion tutaj i wyjdziemy dołem, może być duży spadek na dolarze i tutaj taka krytyczna linia to jest sto. Jeżeli utracimy ten poziom sto dwa, no to myślę, że sto zobaczymy i przetestujemy te, te dołki tutaj, które ma-, mamy. Natomiast jeżeli nastąpi tutaj odbicie, no to przetestowanie tych, tych rejonów tutaj w okolicach sto cztery czy sto dwadzieścia siedem ponownie, a nawet wyjście i tutaj dojście do tej strefy, którą tu mieliśmy wcześniej wyznaczoną, która naprawdę z mocnym poziomem, e, i, ale to jest na tygodniówce, także przechodząc na, na wykres jednodniowy, tutaj widzimy, że powróciliśmy do tego kanału. Ta strefa, którą wyznaczyliśmy, ona działa, zatrzymała nas. Tutaj mamy tą e, głowę z ramionami też, tylko że odwróconą, odwrócenia trendu i tu mamy ramię, głowę, ramię, linię wybicia, także tutaj prawdopodobieństwo dojścia do sto pięć jest moim zdaniem spore i widzimy też na, na wolumenie, że ten spadek no, jest tylko formą korekty, jak gdyby, bo ten wolumen podażowy nie rośnie aż tak bardzo. Także pierwsze targety, które tutaj mamy na te sto trzy, sto sześć, sto trzy, cztery, osiem, siedem i sto trzy, osiem, dwa, pięć. Czyli ja spodziewam się, krótko mówiąc, umacniania się dolara. I tutaj też podobne potwierdzenie, podobnego potwierdzenia szukam na parze dolar do złotówki, bo gdyby tak było, że ten dolar jednak się nie będzie nam e, umacniał, no to mamy tutaj te poziomy trzy dziewięćdziesiąt, trzy dziewięć, około trzy dziewięćdziesiąt jako jeszcze jedno zejście. Niemniej jednak tutaj warto zwrócić uwagę na, na, na to, co się dzieje na R S I, ponieważ tutaj na R S I mamy, pomału tworzą się dywergencje, tak? Mamy niższy dołek na wykresie, a wyższy na R S I i warto na to, na to zwracać uwagę, tak? Że, że to odbicie może nastąpić. Gdyby to wsparcie, które mamy tutaj na poziomie trzy dziewięćdziesiąt jeden nie wytrzymało, pod spodem jest trzy dziewięćdziesiąt i to jest też bardzo mocny, mocny poziom, skąd ja bym spodziewał się odbicia i wyjścia w górę. Tutaj ten obszar też zaznaczam jako strefę podażową w tej chwili trzy dziewięćdziesiąt jeden, trzy dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćset trzydzieści osiem, ponieważ tutaj widzieliśmy wcześniej cena była jako, miała, traktowała tą strefę jako wsparcie, teraz traktuje jako opór i widzieliśmy to odbicie. Po jego wybiciu idziemy wyżej w okolice trzy dziewięćdziesiąt trzy, tutaj ta strefa, no i kolejne strefy. Natomiast no tutaj bardzo ważny punkt decyzyjny, co tu się zadzieje. Możliwe jeszcze jest zejście tutaj w te poziomy i stąd może, możemy zobaczyć odbicie. Ja tutaj będę akumulował ze stop lossem pod, pod tą strefą. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to moje spojrzenie na rynek. Euro-dolar. Na euro-dolarze też mo- możliwe jeszcze zejście i wypełnienie tej zielonej korekty, o której mówimy. Mieliśmy tutaj retest strefy. Ja w dalszym ciągu oczekuję tutaj tego wypełnienia tej korekty zejścia w okolice jeden zero osiem osiem dziewięć jeden i na to, na to czekam, na takie setupy tutaj pierwsze wejścia i następne tutaj w tym rejonie zasięgu tej korekty. Natomiast najmocniejsze wsparcie tutaj jeden zero osiem siedem dwa dziewięć, jeden osiem sześć siedem siedem. To są poziomy, które na ten moment mnie interesują pod kątem zagrania pozycji długiej. Gdybyśmy mieli kolejny test tej strefy czerwonej, no będę się przyglądał, czy tutaj warto zająć pozycję długą. I tak mamy sto sześćdziesiąt jeden i sto dwadzieścia siedem na zasięgu korekty. Ja może dodam jeden poziom tutaj, żeby był jeden zero osiem osiem pięć sześć. Także tego, tego poziomu bym się spodziewał. Takie pierwsze lokalne wsparcie jest zero jeden zero dziewięć dwa sześć. Tutaj wypada nam zero sześćdziesiąt jeden. Także to są poziomy, w których ja będę próbował zagrywać na reakcję. Na... Mówimy tutaj o, o scalpingu, o, o tradingu, także że te poziomy. Podobna sytuacja na e, funcie.
Tutaj mieliśmy trochę wyższe nadbicie i tutaj mamy również sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden. Także bardzo podobna ta sytuacja i ja tutaj będę oczekiwał właśnie zejścia w te rejony na, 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 na funcie. Pierwsze wsparcie to jest tutaj jeden dwadzieścia siedem osiem siedem siedem. Niemniej jednak ten poziom taki najmocniejszy, który, który widzę w tej chwili, tutaj jest to wsparcie, wybicie tych dołków jeden dwadzieścia siedem siedemset dziesięć, no i później zejście tutaj w okolice jeden dwadzieścia siedem trzysta dziewięćdziesiąt i wypełnienie tej korekty. Funt do jena. Jeszcze tutaj jest prośba o funt do jena. Funt do jena to my tutaj mamy. Na funcie do jena również, e, zrobienie zasięgu tej korekty, czyli zejście tutaj do sto osiemdziesiąt siedem siedemset czterdzieści dwa, mamy zero sześć jeden, sto sześćdziesiąt jeden i teraz możemy zmierzyć sobie ten ostatni impuls, który tutaj nam się pojawił wczoraj, e, wzrostowy. Tak, i tu wypada nam kolejne sto sześćdziesiąt jeden w tej strefie z takim, e, lokalnym wsparciem właśnie tutaj na poziomie sto osiemdziesiąt osiem czterdzieści pięć. Wybicie tego poziomu to jest najprawdopodobniej zejście tutaj. Ja oczekuję z pozycjami długimi właśnie z tego miejsca. Natomiast jeżeli byśmy kontynuowali podbicie, ta zielona strefa jest dla mnie najważniejsza w tej chwili ze względu na, to, na zasięg korekty, mierzenia FIBO, bardzo dużo, e, wspólnych, e, wspólnego klastrów tutaj mamy. Niemniej jednak to podbicie jeszcze może być kontynuowane i widzimy, że to podbicie nam, e, prowadzi, e, ta korekta wzrostowa. A zaraz sobie poszukamy, dokąd możemy dolecieć tutaj. Ta korekta. Niemniej jednak wyjście górą jest bardzo prawdopodobne. Tutaj i jeszcze zmierzmy teraz sobie zasięg całego tego impulsu spadkowego. Mamy zero pół, nam cena zareagowała i bardzo prawdopodobne, że będziemy atakować zero sześćdziesiąt jeden. I teraz tutaj z pomocą przyszłyby nam kolejne mierzenie, mierzenie całego tego ruchu ostatniego impulsu spadkowego. Mamy osiem osiem sześć, jeżeli to wybijemy, no to tutaj te rejony, ta strefa jak najbardziej w okolicach zero sześćdziesiąt siedem, ale tak bardziej lokalnie patrząc, mierząc tą ostatnią korektę, którą tutaj zrobiliśmy na ten moment, to mamy zero sześćdziesiąt jeden i sto sześćdziesiąt jeden. I ten poziom mnie osobiście interesuje jako poziom, gdzie, z którego będę chciał zagrywać pozycje krótkie.
Tak, mamy Z Z B tutaj. To jest dla mnie poziom najważniejszy w tej chwili na funcie do jena i stąd będziemy próbować zagrywać pozycje krótkie. Znaczy ja będę próbował. U S trzydzieści. Tutaj jest to, co, o czym mówiłem wcześniej, że wychodzimy najprawdopodobniej górą. Jesteśmy w strefie podażowej w tej chwili. Jeżeli tą strefę wybijemy, kolejny target trzy dziewięćset pięćdziesiąt i tutaj tego bym się spodziewał. Zrobiliśmy zasięg tej korekty, formacja podwójnego dnia, odwrócenia trendu, zasięg wybicia tej formacji właśnie w tym rejonie na mierzeniach FIBO, czyli trzy dziewięćset piętnaście. Jeżeli pokonamy trzy dziewięćset sto osiemdziesiąt pięć, myślę, że tutaj ten target jest jak najbardziej realny w tej chwili. Dobrze, to mamy, to jeszcze surowce szybko, złoto. Na złocie mamy kolejne podbicie, niemniej jednak tutaj no ta, ta zielona korekta, o której mówiłem, jest bardzo realna, natomiast gdyby dolar zaczął się umacniać, no to podejrzewam, że zrobimy tą korektę. Natomiast w przypadku osłabienia się dolara amerykańskiego, to wówczas targety, które mieliśmy wyznaczone wyżej w okolicach dwa dwieście pięćdziesiąt sześć, było to na wyższych interwałach wyznaczane. Tutaj ten poziom dwa dwieście pięćdziesiąt sześć jako target na złocie, jeżeli wyjdziemy górą z tego tutaj miejsca. Na razie widzimy, że trzyma nas tutaj ten wierzchołek, to poprzednie A T H, które mieliśmy i tutaj jest duże prawdopodobieństwo dojścia do tego poziomu. Także zagranie na, na tą korektę i dojście do tego rejonu, ale tutaj po drodze mamy jeszcze strefy wyznaczone sto pięćdziesiąt, dwa sto pięćdziesiąt cztery, dwa sto czterdzieści jeden jako takie poziomy, które trzymają nas prowzrostowo. W przypadku głębszej korekty pierwszy zasięg to jest dwa zero osiemdziesiąt dziewięć. Gaz ziemny. Gaz ziemny zgodnie z tym, co, co mówiłem wczoraj, że spodziewam się tego zejścia niżej e, i no ponownie docieramy do tej strefy akumulacyjnej, którą mam wyznaczoną. Interwał czterogodzinowy, zejdźmy na godzinówkę i tutaj te poziomy wszystkie, tu się nic nie zmieniło, tak? Jedyne, co się zmienia, to mamy tą dywergencję na wolumenie skumulowanym, także jest to dla mnie sygnał. Te spadki mogą się pojawić do jeden sześć sześćset szesnaście. Już powiększymy sobie wykres nieco. I tak mamy jeden sześćset szesnaście, jeden sześćset trzynaście. Tutaj te wszystkie poziomy są dla mnie poziomami atrakcyjnymi, jeżeli chodzi o zakup gazu ziemnego, ropa. Na ropie to, co mówiłem, spodziewam się tego wyjścia górą. Zamknęliśmy się nad tą strefą, która była oporem. Teraz kolejny target to jest osiemdziesiąt jeden trzysta pięćdziesiąt. Jedno, na co należy zwrócić uwagę, że poruszamy się tutaj w takim kanale.
Tak, z którego no de facto wybiliśmy, tak? Mieliśmy wybicie, retest, tutaj powrót i wyjście górą, także no, te targety jak, jak najbardziej dla mnie są realne i ja tego właśnie się spodziewam, czyli osiemdziesiąt jeden trzysta pięćdziesiąt na ropie. Ta strefa w tej chwili jest dla mnie strefą popytową i powrót do tej strefy będzie okazją jakąś zakupową dla mnie na dalsze ewentualne wzrosty. Tu widzimy wybicie z tej formacji W, podwójnego dna głowy z ramionami. Tutaj różne formacje można widzieć, niemniej jednak wybiliśmy też te szczyty, przetestowaliśmy je jako wsparcie i widzimy odejście ceny. Także na ropie raczej prowzrostowo w kierunku osiemdziesiąt jeden trzysta pięćdziesiąt. To wszystko, co dla Was przygotowałem w tym tygodniu. Jutro nie będzie aktualizacji, słyszymy się w poniedziałek. Życzę wszystkim udanego weekendu, udanych trade'ów. Pamiętajcie o stop lossach, pamiętajcie też, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego na ten weekend i do usłyszenia. Cześć.